Może pojawić się pytanie, czy tą kartę dnia trzeba wyciągać codziennie. Ja mam taką jedną odpowiedź. Tarot jest narzędziem, które służy nam, Tobie, jeśli na to się zdecydujesz, że chcesz z niego korzystać, do rozwoju intuicji. To jest coś, co jest dla nas, a nie my dla tego czegoś. Więc nie, karty dnia nie trzeba wyciągać codziennie, ale można. To jest bardzo dobre ćwiczenie właśnie, żeby przede wszystkim poznać karty, żeby zrozumieć ich znaczenie, żeby zauważyć jakieś niuanse i też, żeby popracować właśnie ze swoją intuicją, ze swoim umysłem, ze swoim wyższym ja, czy do kogo tam zwracamy się właśnie, pracując z kartami. Natomiast nie ma żadnego obowiązku. Ja sama, pracując z tarotem już grubo ponad 10 lat, nie wyciągam karty dnia codziennie, bo bywa tak, że po prostu mi się nie chce. Bywa tak, że karta, którą wyciągnę jednego dnia, pracuje ze mną przez kilka kolejnych dni. Czasami widzę, że ona dotyczy jakiegoś większego obszaru w moim życiu, który chcę sobie przepracować w głowie, w zeszycie, po prostu energetycznie. Nie ma na to reguły. Tak jak czujemy, tak jak ty czujesz, że w danym momencie potrzebujesz pociągnąć kartę. Czasami będą to dwie karty dziennie. <laughs> Czasami będzie to jedna karta na miesiąc. Ważne, żeby po prostu być świadomym tego, jak się pracuje z kartami, że jest to twój wybór, że jest to twoja decyzja i że to służy tobie, bo jeżeli czujesz przymus, któremu niekoniecznie chcesz wychodzić naprzeciw, to znaczy, że coś jest nie tak i może należałoby zmienić sposób pracy z kartami czy z energią, po prostu ze sobą.